Roberta? Wybacz, pomyliłem się. Wysłuchaj mnie. Nie teraz. To ważne. Nie mam czasu na głupstwa. Gdzie jest pokój, Rodriga? A co się stało? Nie ma czasu, powiedz. Nie chcę się wtrącać. Kiedyś mnie nie kochałaś. Zaufaj mi. Chodź tu. Nie możesz mnie tak zostawić. Słuchaj. Nie teraz. Chodź tu. Nie widzisz, że dzieją się poważne rzeczy. Jakie? Lupita mówiła, że Roberta widziała, jak Mendiola dawał dokumenty Loży Rodrigo. Potem zniknęła. Może być w niebezpieczeństwie. Co się jej grozi? Jeśli Rodrigo jest szefem loży, musi tu mieć jakieś dowody. Na pewno wszystkiego się nie pozbył. Pomyśl. Pomożesz mi, czy będziesz tak stał? Dzięki za tamto. Nie ma sprawy. Chyba jednak nie jesteś taką egoistką. Przekażesz coś ode mnie swojej dziewczynie. Jasne. Nie daruję jej tego, co mi zrobiła. I podziękuj jej za rozpad zespołu. Jak to? Z waszej winy tata już nigdy nie pozwoli mi śpiewać. Nie może być. Chyba się mylisz. Liczę, że w końcu zrozumiesz swój błąd. Gaston nic nie powiedział. A twoja dziewczyna wszystko wypaplała. Nieważne. Teraz jadę na wakacje daleko stąd. Zabieram ze sobą wichło i celinę. A was długo nie zobaczę. Dokąd się wybieracie? Jeśli można wiedzieć, nie można. Myślisz, że twój tata się na to zgodzi? Nie zamierzam prosić go o pozwolenie. Mam oszczędności. Wyjadę i będę śpiewać daleko stąd. Nic więcej mnie nie obchodzi. Porozmawiam z Franco w sprawie zespołu. Nie martw się. Nie znasz mojego ojca. Arango. Przeniosłam ci telefony tylko dlatego, że to Franco koluje. Ciekawe, czy to na ciebie jest taki zły. Później odnieś słuchawkę. Ukryłeś przede mną, że Mija jest w zespole, a ty razem z nią. Tłumaczyłem Ci nieraz, że nie jestem donosicielem. Gram w zespole, bo to lubię. Liczyłem na Twoją lojalność. Pracujesz u mnie. Ale nie będę niczym szpiegiem. Mówię Ci czasem o tym, co robi Mia, bo martwię się o jej bezpieczeństwo. Na przykład teraz, chcę wyjechać z koleżankami, bez Twojej zgody. Śpiewając, nie robi nikomu krzywdy. Po kolei. Co to za pomysł z tym wyjazdem? Są jechać same. Nie wiem dokąd. Mia postanowiła zabrać Vico i celinę. Opłaci wszystko ze swoich oszczędności. Jeśli tak zdecydowała, nikt jej nie powstrzyma. Proszę cię, jedź z nią. Zapomnę, że ukryłeś przede mną wiadomość o zespole. Najpierw robisz mi wymówki, a teraz każesz jej pilnować. Nie możesz tak manipulować życiem innych. O czym ty mówisz? Ludzie mają swoje życie, prywatne sprawy, takie, które nie podlegają negocjacjom. Słyszę nienawiść w Twoim głosie. Nienawidzę ludzi, którzy idą po trupach, nie oglądając się za siebie. Nie rozumiem, do czego się odnosisz. Ja tylko proszę, żebyś pilnował mi podczas wakacji. Mam dosyć swoich rozkazów. Nie będę ochroniarzem mi i nie musisz mnie zwalniać. Sam rezygnuję. Nie zwalniam cię. Tylko proszę o przysługę. Jedź z miją, wtedy będę o nią spokojny. Przemyśl to.